Pierwszy opening za FIFA Pointsy w FIFA 23 z ekipą. Dzisiaj wydajemy 24 tysiące FIFA Points oraz kupujemy pierwszą poważną kartę do naszego składu. I umówmy się tak, szybkie 1000 łapek w górę pod tym filmem i odpalamy kolejnego streama z kolejnego openingu za 24k FIFA Pointsów, czyli po raz kolejny za taką samą kwotę. Więc zostaw lajka i subskrybuj kanał, by nic cię nie ominęło, a tymczasem lecimy już z odcinkiem. Chciałbyś zagrać takimi kartami, ale brakuje Ci FIFA Coins? Sprawdź ofertę supercoinsy.pl, kupisz i sprzedasz tam coinsy na PC oraz konsole. Nie musisz martwić się banem dzięki zastosowaniu unikalnych i sprawdzonych metod dostawy monet. Z kodem ADRYAN macie 5% zniżki, link w opisie, polecam. Jedziemy.
Czyli to jest oficjalnie pierwsza paczka na
Tak.
Tak.
dzisiejszym streamie, czyli oficjalna inauguracja, moi drodzy, i walkoucik.
Chyba na...
Nie wiem, co to jest, ja w ogóle nie umiem rozpoznawać.
O ja pierdzielę, co to jest?
Ja tylko wiem, kiedy są ekrany.
Ja nie umiem rozpoznawać nic.
No to co, no to przejdziemy do złotej paczki, otwarcie, proszę bardzo, zobaczmy.
Tak, otwieraj, jedziemy.
O tyle niefajna, że...
O, inform!
O! Inform! Valverde.
To ekrany.
Niestety nie.
Co to? Ty!
O, Immobile!
O, Immobile, stary, jaka
Immobile! Nice.
Klasa, klasa.
paczucha w ogóle.
Nice.
Ej, let's go,
87,
Elegancko.
8-7.
klasa.
Come on. No mi się wydaje, że jakaś cena powinna być z tego Immobile.
Ale inauguracja w ogóle, kurde. Nie no, 8-7, walkoucik.
Musi być, musi być.
40.
40 parę tysięcy.
40.
Dobra, ale w porządku.
Ale dobre ma staty,
W porządku,
To jest bardzo dobry
tak szczerze.
elegancko.
traf. O, ekrany.
Mhm. Pedri. Carlos Soler.
Carlos Soler. W ogóle ciekawa, fajnie wyglądająca karta.
No, a kosztuje nic. Ekrany.
O, ekrany są.
Patrzcie, to będzie...
O, LS.
Oyarzabal.
O, ja zapal.
Oyarzabal.
Typowy stały bywalec.
Ej, dobre ma staty w sumie. <laughs> Nie, to świruję.
Patera, co się dzieje? No niestety nic. O,
O,
Pa, ekrany, ekrany,
ekrany!
ekrany.
ekrany. Brazylia.
Brazylia, napastnik, ekrany. Gabriel
Nice, Gabriel Jesus!
15 tysięcy albo
Jesus, ej.
No,
20.
15?
najlepszy, prawie najlepszy traf dzisiaj.
O kurde.
Gratulujemy.
<laughs> 15 koła.
Ej, patrzcie, 15 tysięcy ponad, faktycznie. Jak tam, chłopie? Wstałeś już? <laughs> Szkocja.
No to na razie ja jestem...
Dalglish, Robertson, Tierney.
O, Tierney. O, ten to 6 koła, ten.
6 koła. Nice. Widzę paczka za 25 tysięcy monet.
Leci i coś tutaj będzie, tak czuję.
Let's go. Są ekrany.
O, ekrany.
Patrzcie, widzowie, to.
Hiszpania, SP.
Nie, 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 nie.
Oj, oj, oj.
Soler. Ja też bym nie drama... Ekrany.
Ekrany, nie Hiszpania,
Hiszpania. O, o.
Brazylia.
Brazylia, w końcu
Firmino!
Firmino.
SM. Ajajaj, szkoda. Ekrany znowu, Franc.
Ekrany znowu. Francja. Hiszpania oczywiście.
PO, ale na was.
Tak.
O, ekrany.
Ekrany, wykrakałem, Francja, Belgia,
Walkout.
Belgia, o!
Walkout.
Lukaku?
napastnik.
Lukaku.
Lukaku!
Drugi
Okej.
U, lala.
walkout. Ostatnia paczka i drugi walkout.
U, lala.
To prawda.
Piąteczka, drugi walkout dzisiaj.
Ale ten Lukaku coś kosztuje, bo imo to jakieś 10k.
Raczej nie, bo
O
A,
najniższy.
kurczę, odjąć dychę.
12 i nie schodzi, bo widełki.
Za 10 tysięcy o inform
Dawać, dawać, dawać.
Inform.
w końcu.
No, w końcu.
Son.
Ale nie walkout.
Ale 10 tysięcy.
Zawsze.
Deulofeu, ej, on
Ej.
Deulofeu, nice.
będzie więcej niż 10.
No 20 koła ponad, 20 kilka tysięcy, dobra, nice.
No i gitara. Ostatnia paczuszka za 25 tysięcy.
Musi.
Musi, musi, musi.
Dawaj, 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 dawaj
Dawać, dawać,
Trafić coś muszę, bo się
walkoucik.
dawaj, coś mocnego.
uduszę.
Ekrany w
Lecimy, lecimy,
Ekrany.
końcu.
lecimy, lecimy.
Niemcy.
Niemcy,
Niemcy?
O.
Bałwan.
Bałwan. Ale oprócz niego Renato Sanches w paczce.
O,
O, geeki.
O, inform.
Trzech bramkarzy w ogóle w paczce.
Geeki. Ej, Reguilon jeszcze.
Nie, o, ekrany.
ekrany w końcu, proszę.
W końcu.
Valverde. A nie, mamy forma. Araujo.
Ej, Araujo, to dobry traf.
No, więc jest grubo.
Ekrany, ekrany w
Jest!
Ekrany w
końcu.
Pa, pa, pa,
końcu.
Francja, Francja,
pa, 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 pa,
Francja!
Francja, Esio!
pa. Waran, waran, waran!
Esio, Kunde, Kunde!
Ja.
Ajajaj.
Jakieś 6K.
Dwa ekrany.
6K gdzieś, no. No.
Gwizdu, gwizdu, 800 pizdu.
Tak można powiedzieć. W
Jak mecz,
No.
wielkim skrócie.
jak Portugalia?
O! Pa, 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 pa!
Ekrany.
Dymy! Walkout.
No Włochy. Barella, Barella, Barella.
Walkout? Jak walkout? Dobra.
Verratti, Verratti, walkout!
Verratti!
A jak ty walkout rozpoznałeś?
Bo tak kamera bardziej na bok jedzie. Zauważyłem, że jest coś inaczej. Dobra, jest miniaturka.
Kolejne.
Walkout PSG.
<laughs>
O, ekrany.
O, coś mi ominęło?
Marko.
Rosik, Marko, okej.
Dobra.
Ostatnia paczka.
Ostatnia paczka. Najprawdopodobniej na dziś.
Jazda.
Uwaga. Teraz.
Musi być, musi.
Nie no, ja bym na twoim miejscu.
No mega. Ty no ale tak szczerze, ile te pońców dzisiaj wydałeś? Już.
24.
24.
To jest gówno, no.
No. No i jak kolega dobrze zauważył, w paczkach szału nie było, jednak mimo tego po sprzedaży droższych kart i po quicksellu tych słabszych udało się uzbierać prawie pół miliona monet, co było zdecydowanie pozytywnym zaskoczeniem. Na tyle pozytywnym, że pozwoliło mi to kupić pierwszą, główną gwiazdę do mojego składu, jaką jest oczywiście VINICIUS JUNIOR. Jako fan królewskich posiadający taką ilość monet nie mogłem wybrać inaczej i to właśnie Brazylijczyk staje się póki co kartą, wokół której będziemy budować skład, który zapewne zobaczycie w następnym odcinku. Do zobaczenia.